Aż pięć podstawowych błędów popełniają początkujący szachiści. Jeśli chcesz podnieść swój szachowy poziom, musisz za wszelką cenę ich unikać. W tym nagraniu pokażę Ci pięć najczęściej popełnianych błędów przez początkujących szachistów oraz, co ważniejsze, jak ich unikać. Niezależnie, czy dopiero zacząłeś grać w szachy, czy może jesteś już doświadczonym zawodnikiem, te wskazówki pomogą Ci polepszyć Twoją grę oraz uniknąć wszystkich kosztownych błędów. Więc usiądź wygodnie, weź kawę lub herbatę, zostaw suba i zaczynamy. Let's go! Błąd numer jeden, niewyprowadzanie figur z pierwszej linii bądź wyprowadzanie złej figury na początku. Wiele razy widziałem, kiedy przeciwnicy ruszali się hetmanem do przodu, rzucali swoją najważniejszą figurę do ataku, a jest to ogromny, ogromny błąd, bo my po prostu wtedy możemy co zrobić? Wyprowadzić nasze figury z ostatniej linii, ale pamiętajcie, tylko lekkie figury, czyli gońce albo skoczki. Także tutaj koń na C sześć, goniec również może wychodzić i wtedy wszystko powinno bardzo dobrze działać. Dlatego płynnie przechodzimy do kroku drugiego. Drugim bardzo częstym błędem jest ignorowanie gróźb przeciwnika i skupianie się wyłącznie na swoim planie gry. Dokładnie to zrobiłem w swojej partii z moim przeciwnikiem, który ma praktycznie dwa dwieście elo i zobaczcie, stoję z figurą więcej. Przeciwnik wykonał posunięcie wieża na F trzy, atakując mojego gońca w tej pozycji. I ja dosłownie od ręki wykonałem posunięcie goniec G cztery, no bo wiecie, mam przewagę figury, to czego mam nie wymieniać figur w tej pozycji, tak? Wykonałem takie posunięcie i nagle... Także pamiętajcie i zawsze sprawdzajcie, co kombinuje wasz przeciwnik i oczywiście też dopasowujcie swoje posunięcia do idei przeciwnika, bo czasami możecie wpaść właśnie w dokładnie taką pułapkę, w jaką ja wpadłem w swojej partii. Także idziemy teraz do trzeciego błędu. Błąd numer trzy, zostawianie króla w centrum. Bardzo często zawodnicy tak skupiają się na ataku i na wygrywaniu materiału, że zostawiają swojego króla w centrum i dokładnie to wydarzyło się w partii Kasparowa, który przegrał aż w siedem posunięć. Zobaczcie, nastąpił gambit hetmański przyjęty, nastąpił goniec bije C cztery w tej pozycji, no i potem poszło skoczek na F sześć. Wydaje się, że to jest posunięcie bardzo dobre. Niestety są ogromne problemy z punktem F siedem. No i co robi Kasparow? Kasparow robi wszystko, żeby tutaj króla zabezpieczyć, żeby nie było strat materialnych. Niestety już jest za późno. Nastąpiło posunięcie hetman E siedem. Zauważcie, że teraz król i hetman stoją w jednej linii. Dodatkowo goniec nie ma jak wyjść w tej pozycji, przez co król jest de facto w centrum, nie do wyjścia tak naprawdę. Nastąpiła roszada, no i tutaj Kasparow się poddał. Dlaczego? Dlatego, że po, na przykład po D bije E w tej pozycji białe już mogą zapakować wieżę na E jeden, no i zauważcie, nie ma jak się bronić.
Białe wygrywają hetmana, czarne przegrywają partię bez żadnej walki. No i tu jak widzicie, termometr pokazuje ponad plus sześć, co jest niesamowicie dużą przewagą. No i widzicie, jak można nawet mistrza świata pokonać w siedem posunięć tylko dzięki temu, że nie pamiętał właśnie o tych zasadach. Także idziemy do kolejnego błędu. Brak kontroli centrum jest czwartym bardzo częstym błędem wśród początkujących, dlatego pamiętajcie, zawsze starajcie się opanowywać centrum, czyli te cztery główne punkty. Punkt D pięć, punkt D cztery, punkt E cztery i punkt E pięć, czyli takie ścisłe centrum, żebyście mieli pod kontrolą, po to, aby mieć więcej możliwości strategicznych oraz więcej możliwości ataku. To jest bardzo istotne, ponieważ bez tego będzie Wam bardzo, bardzo trudno wygrać partię. Dlatego też ja w tej pozycji grałem z arcymistrzem Georgijem Kirillem i patrzcie, jak szybko pozycja eskaluje w bardzo złym kierunku dla przeciwnika. Nastąpiło posunięcie E cztery, czyli bardzo szybko przejmuję kontrolę. Mam takie świetne trzy pionki, tak? Czyli tutaj piękne trzy pionki, pionek C cztery, pionek C cztery, pionek na polu D cztery i pionek na polu E cztery. Dzięki temu mam świetną kontrolę, a dodatkowo zauważcie, nastąpiło posunięcie D sześć, no i tutaj miałem świetną, świetną okazję. Wykonałem posunięcie niedokładne, bo wykonałem posunięcie hetman A cztery, ale o wiele silniejsze było posunięcie skoczek na B trzy i dzięki temu jestem już świetnie przygotowany i za chwilę przygotowuję bardzo niewygodną groźbę, posunięcie E pięć. Załóżmy, przeciwnik wykona bardzo naturalne posunięcie, na przykład posunięcie wieża E osiem, żeby to jakoś sobie wieżę wprowadzić, no ale po czymś takim mogę śmiało pójść posunięciem A trzy i nagle się okazuje, że przeciwnik ma problemy z tym gońcem. Goniec na A pięć i posunięcie E pięć. I zauważcie, duża kontrola centrum, większa ilość przestrzeni, więcej motywów i piękny atak na przeciwnika. Tak, D bije E pięć, D bije E pięć, skoczek się na przykład cofnie na pole D siedem i po czymś takim skoczek na G pięć, zauważcie, piękny atak na punkt H siedem, goniec również atakuje skoczka, no i tutaj się już można poddać. Także pamiętajcie, dokładnie o to chodzi. Kontrolujecie centrum, kontrolujecie tempo gry i tak naprawdę kontrolujecie wszystkie groźby przeciwnika. Także to by było na tyle. Idziemy do ostatniego już piątego błędu wśród początkujących. Naszym ostatnim punktem w dzisiejszym wideo jest granie za szybko. Pamiętam, że na początku swojej kariery również robiłem ten sam błąd, grałem za szybko, czyli najpierw ręka, później głowa, jak to się mówi. Pamiętajcie, żeby na początku pomyśleć, a dopiero później wykonać posunięcie. Także najpierw głowa, później ręka. I tu właśnie wydarzyło się dokładnie to samo w partii Carlsen Nakamura z turnieju Speed Chess Championship. Właśnie w tegorocznej edycji. Patrzcie, Carlsen wykonał praktycznie natychmiastowo posunięcie Hetman na B cztery i przeoczył wręcz niesamowity motyw w tej pozycji. Nastąpiło skoczek na F cztery, dwa wykrzykniki, no i w tym momencie już nie ma obrony. Ponieważ jeżeli nastąpi król H jeden, no to jest hetman H trzy i kończy się ta partia właśnie pięknym atakiem na punkcie G dwa. Jeśli przeciwnik z drugiej strony by wybił teraz skoczka na F cztery, no to po prostu możemy dać szacha i po odejściu królem trzy na pole F jeden lub na pole H jeden zawsze możemy wbijać na F trzy, a później wieża elegancko wchodzi tutaj na pierwszą linię z bardzo silnym atakiem. I właśnie w taki sposób Magnus Carlsen przegrał swoją partię z Hikaru Nakamurą. Także pamiętajcie, unikajcie tego typu błędu, że najpierw wykonujecie posunięcie, nie zastanowicie się i później dopiero pomyślicie, co możecie z tym zrobić. Także to jest częsty błąd, sam go robiłem wiele, wiele razy, także unikajcie tego, bo to wam da mega, mega dużo punktów. Także to były te wszystkie elementy, które dzisiaj Wam chciałem przedstawić. No i cóż, zapraszam do podsumowania. Także, drogi widzu, dziękuję, że dotrwałeś do końca tego nagrania. Także podsumowując, mamy pięć podstawowych błędów. Pierwszy, który omówiliśmy, to oczywiście prowadzenie lekkich figur, tak? Czyli o tym musimy pamiętać. Drugi to oczywiście było pamiętanie o ideach przeciwnika. Trzy to robienie roszady, czy też właśnie jej nie robienie, to był ten błąd w tej pozycji. Cztery, oczywiście kontrola centrum. No i ostatni punkt, czyli piąty, to oczywiście granie z pomyślunkiem, czyli nie grajcie za szybko w swoich partiach, tylko pomyślcie zawsze przed posunięciem, co chcecie zrobić. Także jeżeli Wam się podobało nagranie, zachęcam do subika. Dodatkowo w opisie macie kilka fajnych linków do moich materiałów, tam macie też nagrania, artykuły, z których się możecie bardzo dużo nauczyć. No i cóż, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do następnego nagrania. Cześć!